No hej wszystkim, tutaj Nesqky, witam was w kolejnym poradniku z Diablo 2 Resurrected na moim kanale. W tym poradniku pokażę wam, na czym polegają i czym są w ogóle słowa runiczne w Diablo 2 Resurrected. Zapraszam. Tak więc, słowa runiczne to nic innego jak kombinacja różnych run, które umieszczamy w przedmiotach. Przedmioty te w Diablo 2 muszą mieć gniazda na jakiś tam, wiecie, że możecie umieścić w tym gnieździe właśnie runę, możecie umieścić gema, tak, możecie klejnot także umieścić w broni, ale żeby słowo runiczne zadziałało, jest kilka ważnych kwestii. Przede wszystkim przedmiot musi być koloru szarego, tak jak sejmitar macie i tutaj duża tarcza, jak widzicie, one są koloru szarego, tak? Nie ma tutaj niebieskiego, dodatkowych bonusów i tak dalej. Jeżeli przedmiot będzie niebieski i będzie miał 2 bądź 3 sokety, nie zrobicie w nim słowa runicznego. Nawet jeżeli dobrze w odpowiedniej kolejności umieścicie runy, nie zrobicie w tym słowa runicznego. Przedmiot musi być koniecznie koloru szarego. Ok, jedną kwestię mamy ze sobą. Teraz tak, żeby powodzeniem zrobić słowo runiczne, musi runy, czyli to są runy, tak? Tutaj mamy na przykład runę L, tutaj mamy runkę L. Tutaj jeszcze ogarnę sobie w ten sposób, bo mam tutaj pomieszane co nieco. Ok. I tak, to są runki, tak? Runki się farmi, dropi normalnie lecą z mobków, z hrabinki i tak dalej, i tak dalej. Każdy ma swój tam poziom. Jak widzicie, tutaj można umieszczać też runki normalnie jak gemy, tak, one dodają na przykład odporność na ogień i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli chcemy stworzyć słowo runiczne i mamy szary przedmiot, tak, z dwoma powiedzmy soketami, no to żeby słowo runiczne zadziałało, muszą być runy w odpowiedniej kolejności umieszczone. Czyli jeżeli mamy słowo runiczne Tir L w ten sposób, w tej kolejności i ja umieszczę najpierw runkę L, a później umieszczę w tym mieczu runkę Tir, to słowo runiczne nie wyjdzie. Mimo że obydwie runki będą się zgadzać, to słowo runiczne nie wyjdzie, ponieważ w błędnej kolejności umieściłem. Dlatego tak bardzo ważna jest kolejność umieszczenia run. Dlatego jeżeli najpierw umieszczę runkę Tir, później runkę L, to mamy nagle słowo runiczne o nazwie Stal. No i jak widzicie, nagle ten miecz dostał wielkiego boosta, plus 3 do minimalnych obrażeń, 50% do szansy na otwarcie rany i tak dalej, i tak dalej. Macie napisane nawet, że macie tier L, tak, dwie runki, na samej górze macie nazwę słowa runicznego właśnie i tak to wygląda. Tutaj dla przykładu mam jeszcze 3-soketową tarczę, też szarego koloru oczywiście i mamy takie słowo runiczne jak Ral Ort Tal i to jest słowo runiczne bardzo popularne, przysięga starożytnych, tak więc wsadzamy Ral, Ort oraz Tal. I jak widzicie, mamy przysięgę starożytnych, przeogromne boosty do odporności na błyski, ogień, trucizny, zimno i tak dalej, i tak dalej. 10% otrzymywanych obrażeń przechodzi na manę, tak więc jak widzicie, na tym polegają właśnie słowa runiczne w Diablo 2 Resurrected. Generalnie link do wszystkich słów runicznych w Diablo 2 znajdziecie w linku, który podam wam poniżej w opisie tego filmu, tego poradniczka oczywiście. Tak więc nie zostaniecie z niczym. A ja się już będę z wami żegnał, tak? Bo tutaj nie ma co więcej tłumaczyć. Pamiętajcie, kolor szary oraz odpowiednia kolejność umieszczanych run da wam słowo runiczne. Cóż, to było na tyle, ludziska. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, trzymajcie się, do usłyszenia i cóż, do następnego filmu na moim kanale, ludziska. Hejos!